Droga Cookerino, dzisiaj porozmawiamy o konkursach. Konkursy w marketingu sieciowym odgrywają kluczową rolę w stymulowaniu produktywności, zaangażowania i rozwoju zarówno poszczególnych osób, jak i całej organizacji. Oto kilka powodów, dla których konkursy są ważne w tym sektorze. Jedna. Motywacja. Konkursy mogą służyć jako silna zachęta dla członków zespołu, popychając ich do poprawy swoich wyników. Szansa na wygranie nagród lub wyróżnień działa jako zachęta do osiągania i przekraczania celów sprzedażowych lub rekrutacyjnych. Dwa. Jasne cele. Konkursy wyznaczają uczestnikom konkretne cele do osiągnięcia, pomagając skupić się na produktywnych działaniach. Cele te mogą obejmować zarówno zwiększenie sprzedaży, jak i rozwój sieci dystrybucji. Trzecie. Duch rywalizacji. Zdrowa rywalizacja może znacząco zwiększyć produktywność. Obserwowanie postępów i sukcesów innych może inspirować członków zespołu do cięższej pracy, aby nie dać się prześcignąć. To cztery. A. A. Uznanie. Konkursy dają możliwość publicznego uznania osiągnięć członków zespołu. Uznanie to nie tylko nagradza indywidualne osiągnięcia, ale może również służyć jako przykład i inspiracja dla innych członków sieci. Piśło spójność zespołu, chociaż konkursy mogą mieć charakter indywidualny, często zachęcają również do pracy zespołowej, zwłaszcza gdy cele wymagają wspólnych wysiłków. Wzmacnia to więzi w zespole i poprawia współpracę. Szósty. Szkolenia i rozwój. Konkursy mogą zachęcać członków zespołu do uczenia się nowych strategii sprzedaży lub technik marketingowych w celu poprawy ich wyników. Przyczynia się to do profesjonalnego i ciągłego rozwoju. Siedem. Analiza wyników konkursy daje możliwość oceny wyników indywidualnych i zespołowych w kontekście konkurencji. Może to pomóc zidentyfikować zarówno mocne strony, jak i obszary wymagające poprawy. Osiem. Rozwój firmy. Wreszcie, poprzez symulację wzrostu sprzedaży i rekrutacji, konkursy mogą znacząco przyczynić się do ogólnego rozwoju firmy. To nie tylko poprawia wyniki finansowe, ale może również rozszerzyć obecność firmy na rynku. Aby jednak konkursy były skuteczne, muszą być dobrze zaprojektowane, powinny oferować pożądane nagrody, wyznaczać nieosiągalne cele i sprzyjać pozytywnemu środowisku rywalizacji. Odpowiednia równowaga między rywalizacją a współpracą może zmaksymalizować korzyści płynące z konkursów w marketingu sieciowym, prowadząc do zwiększenia motywacji, a produktywności i ogólnej satysfakcji.